to jest druga z lamp druga Mazda która już jest rozklejona e, druga już jest zrobiona i dlatego mam nawet e, lustro z tej drugiej lampy tutaj tak to sobie wyglądało nad żarówką jest wypalone dlatego te słabo słabo lampy świecą a to powinno wyglądać tak o. ale My idziemy krok dalej i zamiast zrobić regenerację, bo nie tylko święty daje prezenty, ja dzisiaj daję prezent temu klientowi, w cenie regeneracji, dostaję montaż projektorów biletowych w lampy skrętnej. To jest właśnie też wyzwanie. Długo to trwa, albo robię to pierwszy raz w tym modelu, ale pierwsza lampa już się udała. Ładnie, soczewka skręca, jest pełna, pełny zakres ruchu, lewo, prawo, góra, dół. Także e, teraz będę robił drugą lampę. Sklejamy montaż na samochodzie. Może się uda przejechać i zrobić filmik, pokazać Wam, jak świecą projektory biletowe zamontowane w Mazdzie 6. Słuchajcie, tak, jestem przy tej maździe i. I ostatnio ktoś mnie pytał, co to znaczy lampa skrętna, więc tutaj mam okazję wam pokazać, bo mam, mam tą soczywkę na wierzchu. I teraz tak e, każdy xenon ma system samopoziomowania, czyli każdy rusza się góra i dół. I steruje tym silniczek. E, te ustawienie zerowe sobie ustawiamy na regulatorach, jak jest lampa dobrze ustawiona. Teraz ona wykonuje test na początku ta soczewka idzie na dół i do góry i później się ustawia w odpowiedniej pozycji żeby oświetlać nam drogę i te poziomowanie działa podczas drogi też dostosowując linie światła tak żeby nie oświetlać pojazdów nadjeżdżających z przeciwka także jak trzeba to ta soczewka też na przykład zostaje obniżona podczas jazdy a co to znaczy skrętna? Skrętna to jest taka jeszcze, że oprócz tego, że gdzie idzie góra i dół, to jeszcze mamy drugi silniczek, który skręca tą soczewką lewo-prawo. Zobaczcie, ona idzie tutaj. Włożę ją w regulatory z powrotem i teraz możemy ją poruszyć lewo i możemy poruszyć prawo. Mimo, że jest sztywno tutaj na regulatorach, tak? Czyli rusza się lewo-prawo. Odpowiada za to silniczek, który skręca na boki, który jest połączony z czujnikami na kolumnie kierowniczej i tak naprawdę ta soczewka podąża za naszymi kołami. Fajna rzecz naprawdę. Kiedyś tego nie doceniałem. Tak, myślałem, że to taki bajer dla snobów, ale tak naprawdę Przydaje się to, ta droga na zakrętach jest lepiej doświetlona. Widzimy tor, tor jazdy pobocze, a nie to co się dzieje poza drogą. Tam to nas nie interesuje, a ważne jest, żebyśmy mieli drogę oświetloną i ta funkcja skrętu soczewki pozwala doświetlić, oświetlić drogę na zakrętach tak szybciutko, nie ma gniazda już żarówki tak naprawdę tutaj nie musimy zaglądać, otwierać tego, także nawet przeszło mi przez myśl, żeby ten dekiel wkleić na ale tego nie robię tak to samo. you mm -hmm.